Siemaneczko, witam was w <clears throat> kolejnym odcinku z CS:GO Global Offensive.
B.
Próbowałem, no tym razem gram online i naprawdę jestem tak zły.
Koledzy pakę B.
Wcześniej nagrywałem, co nie? No. I chciałem już to wrzucić na net, ale bo ja zawsze zanim wrzucę film, najpierw go oglądam. I okazało się, że miałem wyłączony mikrofon. A tak dobrze mi się grało. Same kile miałem. Co nie? I muszę od nowa nagrywać. A tak się wkurzyłem. Po prostu. A tak w ogóle chciałam wam powiedzieć, że zdobyłem, mam nowego skina, czy tam kolorek, jak zwał, tak zwał.
Można A zagrać.
No i właśnie na tym serwerze. Na tym serwerze jest taki dobry drop, takie bronie można dostać. I jeszcze skrzynię Chroma 2 dostałem. Co nie? No. No i właśnie. Dlatego nagrywam teraz do tego serweru. Jak ktoś gra w serwerze, no. Jak ktoś gra na tym, no w CS:GO, to bardzo polecam ten serwer. IP mogę podać w opisie. Ale mówię wam, wcześniej jak nagrywałem, miałem takiego skilla. Kurde! Może się, żebyście mi nie uwierzyli. Bo bardzo dobrze mi szło. Teraz też nie najgorzej mi idzie, ale wiecie, wziął sobie kaczkę, ma skina i to jest chyba P90 Asimolo i mnie zabił. Ale sam skinął. O, tutaj też ma AWP Asimolow. To jest chyba AWP. To jest terrorysta chyba. Tak. To jestem terrorystą? To chyba tak. Ale ja nie chciałam być terrorystą, ja chciałam być z nimi. Już wcześniej ich wybrałem. Co za dziadostwo! Tym z gówniarzami jestem. Kurde, z botami. Piszę, kurde, bot Ferris na czacie. Dobra. Ale no cóż, jakoś sobie poradzimy.
On poszedł na C. Ten jaki kurwa info ma skurwysyn.
Znowu antyterroryści wygrywają. No nie chcę być z tymi gówniarzami. Tak! Udało się. Bo ja chcę mieć M4A1S.
Nie raszuj mnie teraz.
Nie wiem, czemu mnie przeniosło. Ten se broń ogląda. Ten se kurde nóż bierze, ciągle zmienia broń zamiast strzelać. Ten sobie bierze nóż, A, kurde, grać nie umie.
Oni poszli na...
Idź na tam
Famasem gra. Teraz USP. Teraz znowu Famas.
Jeden piaskownica.
A daleko.
Ktoś tu zginął. Lepiej pójść to sprawdzić, bo tu giną. Weź tą AWP. Dobrze. I teraz celuj tam, kurde, a... Dobra. Dobry pomysł. Znaczy mądry. Bo w sumie wziąć tą AWP i ten. Ale no nie wiem. Ale tam jest, kurde! Widziałem! A ty kurde! Mogę. Plecami się jeszcze do niego zwrócił.
Ostatni jest na respie.
Gdyby nie tamten typ, to by go zabił. Przynajmniej jest mądry, wziął kałacha. Tego. To jest kałach, nie wiem jaki. Tak, no. No taki sobie kurde broń ogląda zamiast walczyć. Gdzie ty go rzucasz? Ja nie mogę. Mogłeś go sobie zostawić, a nie rzucać, kurde, ja nie mogę. Przynajmniej umie przynajmniej, nie wiem, że tak powiem, dobrze zabija. Bo prawdę mówiąc, bym powiedział, że nie umie grać. No prawdę mówiąc, ja nie lepszy, ale taka gra mnie załamuje. Jak na to patrzeć. To jest po prostu... Z której flashbanga rzuca?
Znowu gra.
Zabiłem jednego! Ale drugi mnie zabił. Ej, a teraz on jest... No kurde. Przeszłem do tej drużyny, bo to są lepsi, a ja chciałem być z tym typkiem, a teraz on... Dobra, walić się.
Nie raszujcie teraz. Siedźcie na spokojnie.
W sumie nie wiem, po co to kupuję. I tak walczyłem z kilkiem.
Kurde! On miał AK-47, BUM! Ale i tak wolę wiedzieć.
Paka mi. Lepiej się nie da.
Hello, na admina, WOWA, CS, PZB, PL. Tak, tutaj jest! Zabij go, zabij! Ja. Zabij go, zabij! Było szybciej strzelać. Przynajmniej go zabił. Tamten nie umiał grać, bardziej mi powiedział, a nie ten. Jaką mapę bierzemy? Może Denukę. No.
Do not be afraid. Let's go. Smoke.
Koleś, daj mi nuka.
Throwing flashbang. Deploying flashbang. Grenade out. Throwing smoke. Throwing smoke. Flashbang. Throwing flashbang. Flashbang. Deploying flashbang. Flashbang.
Kurde! Zginęli, zginęli. Dobra, spoko. Nie mogę teraz zginąć z tym rycerzem. To mi się przyda.
Ostatni jest na longu chyba.
Mhm.
Dalej tutaj jeszcze jakoś tak, tego nitro. Spokojnie.
Kosę mu, kosę mu, kosę mu, chodźcie, kosa, kosa.
Yeah! Kurde. Tak to się gra. A nic nie wiem. W następnej rundzie coś dostanę. Mówię wam. Zawsze tak jest. W pierwszej nikt nic nie dostaje, w drugiej dostaje. A jak nic nie dostanę, to...
Chodźcie B.
Let's go, my brothers.
Ale ja nie chcę być tutaj.
Throwing flashbang.
Nie chcę
Pajac.
Follow me, my friend.
tym głównym.
I will lead the way.
Przynajmniej mam mojego metalicznego DD-pada. Czy tam D-pada. Jak zwał, tak zwał.
Smoke!
I taki zabił.
Weź się.
Flashbang.
Biorę to!
Tam są, nie, tam ich nie ma.
Odkrycie, że w BS-ie.
Kurde! A bo z boku mnie wziął! Ja nie mogę. Czy...
Ej, pokaż kosę.
Aha, myślałam, że on miał tego małego tego.
Fajnie.
Ale czemu? Ja nie mogę, przecież to są free skins, darmowe skiny. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Ja nie mogę.
Wiecie, koledzy, rynek jest zablokowany, bo kosy kosztują 3 centy.
Ja nie mogę. Albo mogę.
No to się zbugowało.
Aha, dobra.
Był 1.30.
Dobra, walisz. To trzeba mieć dużo szczęścia, żeby coś dostać.
Grenade out. Fire in the hole. Grenade. Throwing a grenade. Grenade out. Grenade out. Throwing a grenade. Grenade out. Grenade out. Grenade. Fire in the hole. I need. Grenade out.
Au! Jak mnie zabił?
Fire in the hole. Grenade. Grenade out. Grenade out. Grenade out. Throwing a grenade. Fire in the hole. Grenade out. Throwing a grenade. Grenade out.
Z której to jest?
Fire in the hole. Grenade. Fire in the hole. Grenade out. Grenade out. Throwing a grenade. Throwing a grenade. Grenade.
Zacięta walka! Woo! Wygram to!
Hashtag porobieni.
Kurde!
Fire in the hole. Grenade out. On me. Come with me. Stack up on me.
Idą B.
Zginął to dobrze.
Smoke.
No mówię, że idą.
Mają mnie na hita.
Kurde, wiedziałam.
Terrorists win. Let's go. Roger. Follow me.
Mam kaczkę.
Achai. I'll take point.
Kurde. Kurde. Kurde!
Koledzy B.
On ma osmolo. Ja nie mogę.
Terrorists win. Do not be afraid. Let's go.
Ja kupię sobie tylko MP7.
I lead. Grenade out.
Kurde, nawet go nie trafiłem.
Roger that.
Ten ma kaczkę i stoi w miejscu. I zaraz... Nie, dobra. Jak skąd ty masz?
Ja nie mogę. Ja chcę tu, ja chcę tu, ja chcę tu. A nie, no. Ja chcę tu. Tak! Nareszcie! Chcę mieć tą broń, ale Asiimova.
Deploying flashbang.
Kurde! On miał AWP. Tak! Nareszcie zabiłem Taliba. Mój pierwszy raz w życiu. Taliba zabiłem. Jednak ten Talib nie jest najlepszy.
Go, go, go!
Bo ja gdy mam, kurczę, M41S w rękach, to jestem jedną, no, tylko AWP albo nie wiem, kałachem nie można pokonać. Inną bronią jest bardzo, bardzo trudno. No chyba, że mi plecy weźmiesz z nożyka czy coś. Kurde! On miał śmierć od kociaków. No to wiadomo, że... Dawaj! Bo go trochę osłabiłem wcześniej. Tą śmierć od kociaków. Ale naprawdę on jest głupi. On idzie sobie do plecami, widzi, że tu jest typek, ale idzie, nie, i pójdzie sobie plecami. Ale chyba zginąć chciał, żeby nasza drużyna przegrała. Nie mogę. Ale ja bym chciał mieć P90 Asiimova.
Kurde, ale zraniłem go trochę, bym mu heada nawet szczelił. Gdyby on nie miał AWP. Bo ja z kaczką jestem nieśmiertelny. Tylko najlepiej na mnie działa wtedy AWP lub M4. Na przykład ta, którą ten typek teraz trzyma. Aha, ha. Weźmy może D1. Tak, następna mapa Denukę. Tak!
Incendiary out. Flashbang.
Nieśmiertelność jest w moich rękach. On miał P250 kobaltowy kwarc. Zapomniałam też o tym pistolecie. Bo ja nie wiem, czemu zawsze ginę, jak ktoś walczy tym pistoletem. Bo ostatnio grałem sobie na takim tym serwerze i ciągle ginąłem. Bo taki typek ciągle mnie zabijał z tego pistoletu i ciągle ginąłem. Nie wiem czemu. A to okazało się, że to chyba jest po prostu jakiś dobry pistolet. Ale teraz w sumie racja. Ja mogę nic nie kupować, tylko poczekać, aż coś dostanę więcej hajsu i kupić sobie to, co on teraz ma. Czyli M4 albo ten S. Dawaj, kopnij ich! Ale nie z pistoletu, tylko z tamtego dziadostwa. Jaki głupi. Tylko sobie bum, bum, bum. Nic nie dostałem. Super. Dobra, wiecie co może by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Cześć!